Spowiedź to jest temat rzeka, dlatego wracamy jeszcze do niektórych elementów, na przykład.
Czyli można jednak wejść do tej samej rzeki drugi raz. Wchodzimy do spowiedzi.
No, tak jest. Na przykład rachunek sumienia. Z czego najlepiej robić rachunek sumienia?
Rachunek, jak sama nazwa wskazuje, jest zestawieniem zysków i strat.
Mhm.
My często popełniamy taki błąd, że robimy rachunek sumienia i sobie tylko, można powiedzieć, wypisujemy straty. Znaczy, brakuje nam pewnego rodzaju też równowagi, że na przykład widzę, w czym się rozwinąłem, w czym jest jakiś progres, czego mi się też udało uniknąć na przykład w tym przeciągu tego czasu.
Mhm.
Pamiętajmy, że rachunek właśnie dotyczy tego, co jest takim źródłem mojego własnego sądu, czyli sumienie. Tak?
Mhm.
Nikt nie może być moim sumieniem. Nikt nie może mi zastępować sumienia. Znaczy sumienie to jest jakby najbardziej też taki intymny w człowieku miejsce takiego rozumowego, mówimy rozumowego osądu właśnie swojego czynu, tak? Po pierwsze muszę zawsze zadać sobie pytanie, czy to, co zrobiłem, to, co uczyniłem, albo co zaniedbałem, było świadome i dobrowolne, tak? Może być tak, że ja uważam na przykład, że coś jest grzechem, a coś grzechem nie jest.
Nie jest, tak? Mhm. No, mogę mieć sumienie nadwrażliwe, tak?
Mogę mieć sumienie nadwrażliwe, mogę mieć sumienie skrupulanckie, takie to są rzeczywiście bardzo trudne spowiedzi.
Mhm.
Te osoby też niezwykle są męczone spowiedzią, bo
No to jak tego uniknąć? Jak tego uniknąć? Jak mieć właśnie to właściwe sumienie, nie?
Znaczy to jest właśnie cały czas taki, no, że musimy się formować jako dorośli ludzie.
Mhm.
Też od takiej strony właśnie teologii moralnej, walki duchowej, żeby widzieć całą inżynierię grzechu, tak skąd on się bierze i co we mnie jest takiego delikatnego, że ta pokusa tutaj się do mnie dobiera. Czasem jest tak, że na przykład, że robimy rachunek sumienia z dekalogu. Tak, bierzemy 10 przykazań.
Mhm.
W zasadzie to tam 5, 6 z tych przykazań to jeszcze jesteśmy w stanie jakoś tak zrobić z nich rachunek sumienia, ale pamiętajmy, że mamy Ewangelię.
Mhm.
Mamy kazanie na górze. No bo gdybyśmy byli takimi porządnymi religijnymi Żydami, spokojnie rachunek sumienia z dekalogu.
No ale mówiliśmy niedawno o tym, że jednak chrzest z nas uczynił kogoś zupełnie nowego, tak? I no my mamy jednak to odniesienie do Ewangelii, do błogosławieństw.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy ktokolwiek z was zrobił rachunek sumienia z błogosławieństw. Żeby zadać sobie pytanie, czy ja jestem tym, który wprowadza pokój?
Mhm.
Czy ja jestem tym, dla którego sprawiedliwość jest czymś ważna? Nie? Czy ja potrafię cierpieć dla sprawiedliwości, czyli na przykład potrafię postawić się w niewygodnej sytuacji, żeby obronić sprawiedliwie na przykład kogoś.
Mhm.
Kazanie na górze, no to jest po prostu idealny tekst a w ogóle Ewangelia też, nie?
Mhm. Hymn o miłości, nie?
Do rachunku, że prześwietlasz swoje sumienie, rzucasz sobie takie światło i mówisz, czy ja w ogóle przypominam Jego?
Mhm. Tak.
No bo o co chodzi w wierze? No, żeby upodobnić się do Niego, tak?
Mhm.
Żeby wejść w Jego ślady, żeby stać się takim jak On, żeby się właśnie Christianoi stać, Chrystusowym.
Mhm.
Więc rachunek sumienia jest takim... Rachunek sumienia to nie jest to, że ja czuję, że zrobiłem coś złego. Tak? Tylko mam taką świadomość, biorę za to odpowiedzialność. Grzech to jest coś, za co zawsze biorę odpowiedzialność, widzę jego przyczyny, ale też widzę skutki, jakie narobił, dlatego muszę pewne rzeczy, że tak powiem, uzdrowić pokutą, tak?
Mhm.
Czy zadośćuczynieniem.
Dlatego, mhm, mhm. Ale jeszcze momencik bym chciała porozmawiać. Dlatego na przykład często zadawanie sobie pytania takiego, a co by Jezus zrobił w moim miejscu, to przywołuje często jakiś fragment właśnie z Ewangelii, nie? I pokazuje mi tutaj.
Tak, to jest jakby, no pamiętajmy też, że jest właśnie taka codzienna też praktyka rachunku sumienia, tak?
Mhm. Tak.
Że ja nawet nie tyle, żeby się dołować, żeby się frustrować, tak?
Mhm.
Ale żeby nazwać sobie na przykład, co ja mogłem zrobić inaczej, tak?
Mhm.
Jak mogłem zachować się inaczej w danej sytuacji.
Mhm.
Rachunek sumienia to nie jest coś, co ma mi wcisnąć w ziemię albo ma mi wyliczyć listę moich porażek, tylko ma mnie czegoś nauczyć.
No tak, Panie Boże, to mi się udało dzięki Tobie, dziękuję Ci bardzo, ale tu, jeszcze dzisiaj <laughs> nawaliłam do poprawy.
Dzięki sobie, dzięki sobie. Mhm.
No właśnie, jak do poprawy to...
Tak, do poprawy, do naprawy, tak? Znaczy
Mhm, mhm.
rozgrzeszenie jest zawsze darmo dane, nie? To znaczy w takim sensie, że to nie jest wyrównanie rachunków, tak?
No, mhm.
To teraz nie, pokuta na przykład nie jest współmierna, tak?
Tak, no właśnie.
Znaczy nie jest współmierna do winy, tak?
No.
Znaczy są takie osoby, które one by chciały, żeby je tak pokuta po prostu zmaltretowała i zmasakrowała, ale w tym jest bardzo niebezpieczne myślenie, że jestem swoim zbawicielem, że ja się zbawię, że ja sam swój grzech pokonam.
Ale jak to z tą pokutą, bo dostajemy modlitwę, tak, na pokutę. Modlitwa może być pokutą?
Może. Ja przeważnie, jak trafiam na facetów, przeważnie każę im kupować kwiaty żonom.
No właśnie, jak to? No. O!
Więc oni są przerażeni, bo mówią, ona pomyśli, że zrobiłem coś naprawdę złego, skoro jej kwiaty kupuję.
Cóż, wiem, gdzie mam wysłać męża. <laughs>
Nie, to jest, wydaje mi się, że oczywiście to jest Pytanie jest takie, no właśnie, czy to coś zmienia, czy nie zmienia, tak?
Nie. Mhm.
To znaczy, pamiętajmy, że są te takie trzy obszary właśnie post, modlitwa i jałmużna.
No właśnie, no.
One się doskonale nadają do pokuty na przykład, nie?
Mhm.
Że prosisz kogoś, nie wiem, o dzień postu.
Mhm.
Nie? To nie musi być post o chlebie i wodzie, tak? Ale jeżeli jesteś kawoszem i pijesz 5 kaw dziennie, to przeżyj jeden dzień bez kawy. To, co zaoszczędzisz, nawet jeżeli to będzie 27 zł, przeznacz na jałmużnę, przeznacz na jakieś właśnie dzieło miłosierdzia na przykład, nie?
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy, wydaje mi się, że tu trzeba jakby pokazywać ludziom bardzo jasno sens pokuty, tak? Znaczy, pokuta nie głaszcze Pana Boga, nie uspokaja Pana Boga, tak?
Mhm.
To znaczy, ja dopuściłem się zła, można powiedzieć, zabrałem jakieś dobro. Moja pokuta ma na celu właśnie też jakby uczynienie jakiegoś dobra, tak? No, nie wiem, tak jak wstrzemięźliwość od mięsa w piątki, my nie chwalimy Boga przez to, że nie jemy parówek, tylko to, że no oczywiście teraz jakby <laughs> ceny mięsa czy nie mięsa trochę wyglądają w innej strukturze, no ale po pierwsze, no właśnie, odejmowano sobie pokarmu, ale to, co zaoszczędzono, przeznaczono na jałmużnę, na przykład dla tych, którzy nie mają w ogóle co jeść.
Mhm. No zadośćuczynienie, tak? Mhm. Mhm.
Więc to nie jest zapłata Panu Bogu, tak, że ja muszę Panu Bogu teraz uiścić jakąś opłatę.
Tak, tak.
Właśnie dlatego wydaje mi się, że skojarzenie z modlitwą może nas wpychać w takie kolejny, że teraz Panu Bogu muszę się jakoś odpłacić, zrewanżować.
No, tak.
Nie?
Mhm, mhm.
Pierwszym sakramentem odpuszczenia grzechów jest zawsze chrzest.
No,
Tak? Znaczy chrzest, jak przyjmujemy chrzest też jako właśnie osoby dorosłe na przykład, to wszystkie grzechy ten chrzest usuwa.
gładzi wszelkie grzechy. Mhm. Mhm. Gładzi. Mhm. A jeżeli chodzi o zadośćuczynienie, tak? Bo jeszcze no, na to się małe, gdyby jest mały akcent, ale powinnam też naprawić, tak? To, co zrobiłam. No nie zawsze wiadomo, bo to też zależy od...
Naprawić albo mieć świadomość odpowiedzialności, tak?
Mhm, mhm, mhm.
To znaczy, nie wiem, moja kłótnia z żoną coś zrobi, znaczy nie z moją, ale <laughs> Ta kłótnia z żoną coś zrobiła z naszą rodziną, tak? No to teraz moje zadośćuczynienie będzie nie tyle, no tak, to ja muszę powiedzieć, w ramach zadośćuczynienia zrobię coś dla mojej rodziny, dla niej, dla naszych dzieci, takiego, co będzie jakoś zadośćuczynieniem tej sytuacji.
Mhm. Mhm.
Znaczy też takim powiedzeniem sobie, słuchajcie, zawaliłem. Bo często zadośćuczynienie to nie jest właśnie znów jakaś forma wyrównania rachunków, tak?
Mhm.
Czasem zadośćuczynienie to jest umiejętność przyjścia do kogoś i powiedzieć, zrobiłem źle wtedy.
Mhm. Mhm.
Czasem zadośćuczynienie to jest, jak ci przez usta przejdzie, przepraszam. Tak?
No właśnie.
Znaczy ja biorę odpowiedzialność za to, tak?
Mhm.
Nie tam coś mnie podkusiło. To są takie zdania, coś mnie podkusiło.
Mhm. Mhm.
Nie, znaczy, żeby zgrzeszyć naprawdę trzeba mieć świadomość i dobrowolność i zadośćuczynienie to jest taki też moment, no takiej właśnie też naprawy, tak? Znaczy, że grzech wyrządza jakąś dziurę i musimy to sobie wyrównać.
Mhm.
Także najgorsze to, że my mamy właśnie bardzo często takie gotowe schematy w głowach. Ja staram się, że tak powiem, wyczuć penitenta i jaką mogę mu zadać pokutę.
Mhm.
Bo jak trafię na starszą osobę, to ja już wolę, że tak powiem, wyznaczyć jej modlitwę, bo ona będzie wiedziała przynajmniej, co ma zrobić, tak? To znaczy lepiej jakby komuś już nie, w pewnym momencie nie rozwalać czasem tego schematu, bo wyjdzie od spowiedzi z niepokojem i...
Tak, tak, a powinny właściwie spokojem, tak? Bo stało mi się coś najlepszego, co mi się mogło stać w tym momencie. Pan Jezus wszystkie moje grzechy odpuścił, tak? Mam nową, czystą kartę i właściwie powinnam odejść z radością, żeby to też nie ciążyło, a ta świadomość, że muszę jeszcze odbyć pokutę i to zadośćuczynienie, to też jest taka forma mojego duchowego rozwoju, nie?
Tak jest. Tak, ale bardzo ważna rzecz, pamiętajcie o tym proszę, pokuta nie jest związana z tym, czy było rozgrzeszenie, czy nie było rozgrzeszenia.
Mhm.
Może tak się zdarzyć, nie wypełniłem pokuty, zapomniałem, wyleciało mi z głowy, zawaliłem to, żeby się nie pojawił taki lęk, że o, to ta spowiedź jest nieważna, czy tam nie było rozgrzeszenia.
Mhm. Tak.
Nie, rozgrzeszenie to jest rozgrzeszenie.
Mhm.
A pokuta to już jest jakby moment takiego bonusu, w którym staram się dać więcej dobra poprzez to, że zrobiłem coś złego.
No właśnie, czyli czyńmy dobro. Dziękujemy bardzo.
To co? Po spowiedzi.
Tak? <laughs>